Głównie rozdział szósty, który mówi właśnie o tym, jakie informacje musimy dostarczyć jednostce certyfikującej, co następnie jednostka certyfikująca powinna z tym zrobić, że powinna dokonać przeglądu wniosku, no i wtedy powinna planować ten audyt certyfikacyjny.
Autodrama.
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 Tu autodrama.
Słuchasz audycji Autodrama Podcast.
Słuchasz audycji.
Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Autodrama, czyli QS Pact podpowiada, jak przetrwać w świecie automotive. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy z Państwem na temat certyfikacji na zgodność ze standardem IATF. Moim gościem będzie Anna Kubieniec. Witam Cię, Aniu.
Witam.
Anna jest związana z branżą motoryzacyjną od 2004 roku. Posiada doświadczenie zdobyte w obszarach zarządzania jakością, nadzorowania wymagań oraz audytowania, które zdobyła pracując u dostawców Tier 1, czyli u dostawców rzędu pierwszego. Ania audytowała organizacje pod kątem obowiązujących wymagań, systemy zarządzania jakością, procesy audytowałaś również. Posiadasz uprawnienia VDA QMC w obszarze Core Toolsów, kwalifikowanego audytora pierwszej i drugiej strony IATF oraz kwalifikowanego audytora pierwszej i drugiej strony VDA 6.1. Ania posiada kwalifikacje nadane przez organizację IATF do prowadzenia szkoleń dla przyszłych audytorów trzeciej strony, czyli dla audytorów jednostek certyfikujących. Ania na bieżąco śledzi wszystkie wymagania nowe branżowe związane z branżą motoryzacyjną i na uwagę zasługuje bardzo cenny fakt, że Ania pisze dużo artykułów do naszego bloga jakościowego i tutaj zachęcam Państwa do wejścia na naszą stronę www.sqda.pl. Tam jest taka zakładka blog. Wchodzimy do tego obszaru jakość i tam możemy, Aniu, znaleźć Twoje artykuły.
Między innymi moje i pozostałych trenerów pracujących w firmie.
Tak. Tak, bardzo polecam Państwu tego bloga. Można dużo cennych informacji wyciągnąć z tych artykułów. Ania również prowadzi zajęcia na uczelniach wyższych, na studiach podyplomowych zarządzania jakością. Są to uczelnie w Katowicach, we Wrocławiu i również w Rzeszowie.
Dokładnie.
I dzisiaj, Aniu, porozmawiamy z Tobą na temat właśnie certyfikacji na zgodność ze standardem IATF. Jakbyś zechciała powiedzieć, kiedy ma miejsce nowa certyfikacja na zgodność ze standardem IATF?
A więc tak, wytyczne do certyfikacji na zgodność ze standardem IATF, czyli tak zwane potocznie rulesy, wydanie szóste, opisują ten proces, jak uzyskać tą certyfikację, jakie informacje należy przekazać jednostce certyfikującej w momencie, kiedy zakład nieposiadający certyfikatu IATF tą certyfikację chciałby pozyskać. Więc tutaj mamy w tym rozdziale szóstym cały proces opisany, od punktu proces składania wniosku tutaj, czyli jakie informacje w tym wniosku powinny się znaleźć, że na przykład powinniśmy napisać, jaki jest adres, nazwa, ile pracowników pracuje takie podstawowe informacje w naszej organizacji, jaki jest zakres systemu zarządzania jakością, jakie mamy zdefiniowane procesy wytwarzania, które są w naszym zakładzie produkcyjnym, Powinniśmy również dostarczyć pisemne oświadczenie o odpowiedzialności za projektowanie i rozwój, bądź też o jej braku.
Czyli takie podstawowe informacje. Mhm.
I tutaj mamy taką nowość w tych rulesach wydania szóstego, że mamy definicję, co to oznacza brak odpowiedzialności za projektowanie wyrobu, więc jeśli tutaj nie odpowiadamy niniejszym za to projektowanie wyrobu, no to musimy to również jednostce certyfikującej zgłosić, udokumentować.
Zgłosić. Mhm. Czyli Aniu, to jest tak, że tak naprawdę powinniśmy się zapoznać z tym podręcznikiem, czyli z rulesami. I tutaj znajdziemy wszystkie informacje dla nas, co musimy zrobić, żeby rozpocząć ten proces, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Jak w ogóle do tego podejść. Czyli pierwsze główne źródło wiedzy to będzie dla nas oczywiście ten podręcznik, tak?
Dokładnie tak. Podręcznik, tak, głównie rozdział szósty, który mówi właśnie o tym, jakie informacje musimy dostarczyć jednostce certyfikującej, co następnie jednostka certyfikująca powinna z tym zrobić, że powinna dokonać przeglądu wniosku, no i wtedy powinna planować ten audyt certyfikacyjny.
Mhm.
I tutaj też jest zmiana, że nie ma już audytów wstępnych. Wcześniej jeszcze według tutaj wersji piątej można było poprosić o audyt wstępny w jednostce certyfikującej przed audytem certyfikacyjnym.
Mhm.
W tej chwili tych audytów wstępnych już nie ma, także od razu wchodzimy.
Czyli po prostu musimy być przygotowani, tak, do tego audytu.
Tak, przygotowanie. I dlatego audyt certyfikacyjny składa się właśnie z dwóch etapów.
Mhm.
Etapu pierwszego, ocenie gotowości organizacji do przejścia do etapu drugiego, audytu certyfikacyjnego.
Mhm, rozumiem. A powiedz mi, czy ten pierwszy krok w celu uzyskania certyfikatu, bo nie mamy jeszcze tego certyfikatu, tak? Zaczynamy w branży motoryzacyjnej, produkujemy już jakiś czas. Jak wygląda, jak do tego podejść, tak? Mówię, że należy złożyć ten wniosek, czy nasz system musi spełniać jakieś wymagania, powiedzmy, że mamy certyfikację ISO 9001, tak?
Mhm.
No i co dalej? Jak ta decyzja już zapadła, że tak, że chcemy, nasi klienci tego oczekują od nas, no i co dalej? Co musimy spełnić?
Więc jeśli mamy tutaj te wszystkie informacje, które są wymagane przez rulesy, które musimy przedłożyć jednostce certyfikującej, czyli mamy tutaj ten system zarządzania jakością poukładany, tutaj te wszystkie informacje, które powinniśmy dostarczyć, no to wówczas jednostka certyfikująca może podjąć decyzję, że możemy przystąpić właśnie do audytu certyfikacyjnego.
Tak.
Ale w sytuacji na przykład, kiedy nie mamy tutaj na przykład danych z okresu 12 miesięcy dotyczących wewnętrznych lub zewnętrznych wyników dla branży motoryzacyjnej, czy tak zwanych KPI-ów, to wówczas być może tutaj nie uzyskamy certyfikatu IATF, tylko będziemy mówili o uzyskaniu potwierdzenia zgodności, tak zwany Letter of Conformance.
Mhm. Tak. Mhm. A co to jest ten Letter of Conformance?
Więc celem potwierdzenia zgodności jest dostarczenie potwierdzenia, że zleceniodawca wdrożył system zarządzania jakością spełniający wymagania standardu IATF, jednakże tutaj zakład wytwarza wyroby motoryzacyjne, ale na przykład nie zgromadził jeszcze właśnie tych danych za ostatnie 12 miesięcy. Także tutaj również w wytycznych do certyfikacji na zgodność ze standardem IATF, rulesach, W punkcie 5.14 mamy właśnie tą sytuację opisaną. Czyli jeżeli zakład na przykład nie kwalifikuje się, bo nie jest jeszcze w stanie uzyskać certyfikatu IATF, wówczas może uzyskać te potwierdzenie zgodności.
A i co później? Jak to wygląda w tym procesie?
No i później to potwierdzenie zgodności jest wydawane tylko i wyłącznie na okres 12 miesięcy, więc tak.
Czyli my mamy ten czas 12 miesięcy, żeby zebrać te kluczowe dane.
Na przykład te dane, jeśli to był ten główny czynnik, który spowodował, że nie mogliśmy uzyskać certyfikacji IATF, więc tutaj to potwierdzenie zgodności jest wydane na okres 12 miesięcy.
Rozumiem.
No i później w kolejnych rozdziałach rulesów, w tym punkcie 5.14 na przykład 2, jest mowa o tym, co teraz zrobić, jeśli już na przykład spełniamy te wymagania.
Tak.
Jeśli już mamy te dane za okres 12 miesięcy, wówczas nowe potwierdzenie zgodności nie może być wydane, tylko organizacja tutaj powinna przejść już do tego audytu certyfikacyjnego.
Okej, rozumiem. Dobrze, a powiedz mi tak, wtedy przechodzimy, mówiłaś o tym, że nie ma tego audytu wstępnego, jest etap pierwszy, etap drugi.
Tak.
Jakbyś mogła to przybliżyć tutaj, jak to wygląda?
Więc tak, etap pierwszy i etap drugi, to z tego się składa audyt certyfikacyjny, więc tu się nic nie zmieniło. Niewątpliwie jednak zmianą jest to, że etap pierwszy, ta ocena gotowości, został w nowych rulesach podzielony na dwa kroki, czyli część pierwszą i część drugą. I tutaj ten etap pierwszy rulesy też wyraźnie zaznaczają, że powinien trwać w organizacji od 1,5 do 3 dni. I w ramach tego czasu zespół tutaj audytujący w ramach tutaj tej oceny gotowości ma pierwszą część, gdzie dokonuje przeglądu całego systemu zarządzania jakością i struktury pod względem kwalifikowalności zleceniodawcy do certyfikacji IATF. No i przede wszystkim tutaj w ramach tej części pierwszej potwierdzają, że rzeczywiście zakład produkcyjny ma wdrożony system zarządzania jakością, spełnia wymagania standardu IATF. A następnie dochodzi do części drugiej, czyli następnym, kolejnym etapem jest część druga etapu pierwszego, przegląd operacyjny, który powinien tutaj zweryfikować, że system zarządzania jakością na hali produkcyjnej jest zgodny z tym udokumentowanym systemem zarządzania jakością, czyli ta część druga to już jest przegląd operacyjny, więc na procesie tak produkcyjnym.
Okej. Czyli już stricte na produkcji, na procesie produkcyjnym. Okej.
I tutaj mamy również w rulesach opisane wymagania, jak ma wyglądać sprawozdanie z tego etapu pierwszego oceny gotowości. I mamy też nowość, czego nie było w poprzedniej edycji, czyli identyfikowanie zastrzeżeń. Zarówno w poprzedniej edycji, jak i w nowej edycji rulesów nie można stwierdzać niezgodności podczas etapu pierwszego. Po prostu podczas etapu pierwszego, jeżeli audytor zidentyfikowałby jakieś krytyczne problemy, to organizacja nie dostanie tutaj tego tak zwanego zielonego światła do przejścia do etapu drugiego.
Okej.
A w tej chwili mówimy o identyfikowaniu zastrzeżeń.
Czyli jeżeli na tym etapie pierwszym nie przejdę, nie otrzymam tego zielonego światła, co wtedy muszę zrobić?
Więc jeżeli tutaj po tym etapie pierwszym zostaną zidentyfikowane zastrzeżenia i mamy nowy punkt w rulesach, jak należy identyfikować te zastrzeżenia, czyli każda obserwacja powinna zostać oceniona i zakwalifikowana jako zastrzeżenie, jeśli rulesy podają wytyczne, więc jeśli takie zastrzeżenia się Tutaj rzeczywiście pojawią na etapie pierwszym, to wówczas decyzją jednostki certyfikującej będzie, że zakład produkcyjny nie jest gotowy do podejścia do etapu drugiego. Czyli będzie musiał ponownie przejść, tak, ponownie przejść etap pierwszy.
I co wtedy ten etap pierwszy muszę powtórzyć jeszcze raz, tak? Czyli ponowną wizytę mam audytorów u siebie i ta sama procedura idzie jeszcze raz.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, aczkolwiek tutaj też mamy nowy punkt w nowych rulesach, w punkt 628, który mówi o tym powtórnym etapie pierwszym, ocenie gotowości.
Mhm.
I tutaj mamy niewątpliwie fajną zmianę, bo jest napisane wymaganie, że jednostka certyfikująca może przeprowadzić tutaj ten powtórny etap pierwszy w ograniczonym zakresie lub stosując zdalne metody audytowania, więc niekoniecznie będzie to dokładnie wizyta audytorów.
Audytorzy muszą przyjeżdżać i nie muszą całości, tak, powtarzać, tylko ten obszar, który dotyczył, były jakieś uwagi w tym, zastrzeżenia, rozumiem.
I tak, dokładnie tak, ale to jest oczywiście zastrzeżenia, tak, więc tutaj oczywiście są warunki, które muszą być spełnione, żeby można było mówić o tym audycie zdalnym, tak.
Mhm. Okej. A powiedz, Aniu, tutaj na tym etapie pierwszym, ile razy możemy przechodzić ten etap pierwszy?
No rulesy tutaj niczego nie ograniczają, szczerze mówiąc.
Okej, okej.
Rulesy tylko mówią, że tutaj jest czas pomiędzy tymi etapami kolejnymi, to jest minimum 20 dni kalendarzowych, to jest też nowość w rulesach, w poprzednich rulesach tego nie było, minimum.
Mhm. Minimum 20 dni. Czyli jeżeli mam etap pierwszy za sobą, pozytywnie dostałam zielone światło, to 20 dni i dopiero później przechodzę do etapu drugiego, tak?
Tak, dokładnie tak.
Dobrze to rozumiem.
I tego nie było właśnie w starych rulesach, więc tutaj też usłyszałam od uczestników szkoleń, że mogło się zdarzyć tak i tak się zdarzało, że na przykład etap pierwszy miałam we wtorek, tak, a audyt certyfikacyjny już na przykład w czwartek, więc teraz tutaj minimum mamy tak, że czas pomiędzy datą spotkania zamykającego etap pierwszy, ocenę gotowości, a rozpoczęciem etapu drugiego to musi być minimum 20 dni kalendarzowych, ale maksimum 90, więc te 90 też było w starych rulesach.
Okej. Mhm. Dzień po dniu. Tak. Rozumiem. Okej. A tutaj jest te 20 dni. Mhm. Mhm. Okej. Mhm, mhm. Dobrze, czyli tak, mamy etap pierwszy za sobą. Powiedzmy, że mamy to zielone światło, przechodzimy do etapu drugiego. Jeżeli go nie mamy, powtarzamy jeszcze raz.
To powtórny etap pierwszy, tak.
Dobrze. I co w etapie drugim teraz się dzieje?
No i w etapie drugim audytu certyfikacyjnego obejmuje on cały system zarządzania jakością zleceniodawcy pod kątem spełnienia wszystkich mających zastosowanie wymagań standardu IATF, pod kątem, czy one są zgodne z zakresem certyfikacji.
Mhm.
W ramach tutaj tego etapu drugiego audytor musi również zweryfikować specyficzne wymagania klientów certyfikowanej organizacji.
Mhm.
Dlatego też my jako certyfikowana organizacja musimy też dostarczyć pakiet informacji jednostce certyfikującej, aby tak, jakich mamy klientów, tak, w niektórych przypadkach być może będziemy musieli dostarczyć też jednostce certyfikującej te specyficzne wymagania naszych klientów.
Jakich klientów mamy, tak? Mhm. Czyli tak, zatrzymam się jeszcze tutaj przy tym etapie drugim i to, co zawiera. Powiedziałaś, że wszystkie procesy, bo wcześniej mówiłaś jeszcze o projektowaniu i rozwoju wyrobu, tak?
Tak.
I jak to wygląda z projektowaniem wyrobu? Czy jeżeli nie ma tego u nas w zakładzie, to wtedy mamy to wyłączenie, tak?
Więc tak, tutaj również mamy w rulesach, w tym rozdziale szóstym, Opisane, że odpowiedzialność za projektowanie wyrobu powinna być prawidłowo określona w organizacji.
Mhm.
I co to znaczy? Że albo odpowiedzialność jest organizacji za to projektowanie wyrobu łącznie z projektowaniem wyrobu zleconym na zewnątrz.
Mhm.
I wtedy na przykład może być taka ta sytuacja, że my jako zakład produkcyjny rzeczywiście nie mamy tej odpowiedzialności za projektowanie i rozwój, ponieważ tą odpowiedzialność ma nasza zamiejscowa jednostka wspomagająca.
Mhm.
Dlatego też w edycji szóstej rulesów mamy zmodyfikowaną definicję, czym jest ta zamiejscowa jednostka wspomagająca.
Czyli ta wcześniejsza Remote Support Function, tak?
Tak, to było wcześniej jako Remote Location, Support Functions, to były dwie osobne definicje.
Mhm. Remote Location. Mhm. Tak.
Teraz w nowych rulesach mamy to ujęte w jednej definicji, że jest to lokalizacja zleceniodawcy, w której znajduje się co najmniej jedna lub więcej funkcji wspomagających, która zapewnia wsparcie właśnie z Remote Support Locations do zakładu produkcyjnego zleceniodawcy.
Czyli to może być moja centrala, może być też inny zakład, który jest w koncernie, tak?
Dokładnie. Dokładnie, i który nas właśnie wspiera w zakresie projektowania i rozwoju.
Okej. Supportuje w danym obszarze. Mhm.
I druga sytuacja, brak odpowiedzialności organizacji, ponieważ odpowiedzialność jest klienta za projektowanie i rozwój.
Okej.
Dlatego też w terminach i definicjach w rozdziale 10 mamy nową definicję, która o tym mówi, czyli czym jest brak odpowiedzialności za projektowanie, żeby tutaj też nie było tych wątpliwości, tak?
Mhm. Czyli my już na etapie w tym pierwszym składania wniosku piszemy to, zgłaszamy do jednostki naszej certyfikującej, czy to jest u nas to projektowanie, czy to jest na jakiejś jednostce wspomagającej nas, tak?
Tak, dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Czy ten proces jest gdzieś w innej naszej na przykład firmie, z koncernu, czy też w naszej centrali, powiedzmy, tak? Albo klient, tak jak powiedziałaś.
Dokładnie. A jednostka certyfikująca w momencie, kiedy przegląda ten wniosek, musi się upewnić, że odpowiedzialność za projektowanie wyrobu jest prawidłowo określona.
Okej.
I dlatego w rulesach mamy tutaj wyjaśnione, co to oznacza, że jest prawidłowo określona.
Okej. Mhm, rozumiem. Dobrze, a powiedz jeszcze, Aniu, jak to wygląda na tym drugim etapie, tak? Skąd my wiemy, ile dni audytowych będzie poświęcone nam podczas tego drugiego etapu? Czy możemy, skąd się o tym dowiedzieć?
Więc tutaj również w rulesach mamy taką tabelkę na stronie 78 polskiego tłumaczenia. Tabela 5.2 minimalna liczba dni audytowych, która pokazuje.
Powiedzmy, że mam 1000 osób w swoim zakładzie, tak?
Okej, no to zerknijmy sobie, mamy 1000 osób, więc tutaj z rules'u wychodzi nam, że taki audyt certyfikacyjny minimum powinien trwać 12,5 dnia.
Mhm.
Oczywiście w takim przypadku też, jeśli nie mamy tego projektowania i rozwoju, przysługuje nam 15% redukcja od tej wyliczonej ilości dni audytowych, czyli od tego 12,5 minus 15%.
Mhm. Od tej ilości dni audytowych? Rozumiem.
Oczywiście w tej sytuacji też na pewno zostanie powołany raczej zespół audytorów, żeby tutaj ten audyt w naszej organizacji nie trwał tych 12 dni, więc jeżeli będzie to dwóch audytorów, no to już te 12 dzielimy tak na pół, minus te 15%, więc to jest oczywiście odpowiedzialność jednostki certyfikującej, aby dokonać prawidłowych wyliczeń.
Mhm. Tak, tak. To się automatycznie na pół dzielimy. Mhm. Mhm, rozumiem.
Dobrze. Teraz tak, jeszcze jakbyś, Aniu, powiedziała, jak to się kończy ten proces. Przeszliśmy audyt, jesteśmy po drugim etapie, otrzymaliśmy jakieś niezgodności i co dalej robimy z tym?
No więc tak, jeśli tutaj na tym drugim etapie pojawiły się jakieś niezgodności, no to musimy rozpocząć teraz proces zarządzania tymi niezgodnościami. Wtedy wracamy do rulesów, do punktu 5.11, który mówi, jaki mamy teraz czas na udzielenie odpowiedzi jednostce certyfikującej. Więc oczywiście i jednostka certyfikująca, i zakład produkcyjny, czyli tak zwany zleceniodawca, są odpowiedzialni za zarządzanie niezgodnościami i są odpowiedzialni również za to, aby pilnować tych terminów, które są wymagane tutaj w tych nowych rulesach. Więc jeśli to jest niezgodność krytyczna, to do 15 dni kalendarzowych od daty spotkania zamykającego taki audyt zleceniodawca powinien przedłożyć jednostce certyfikującej pewne informacje. Więc w punkcie 5.11.1 mamy napisane, że musimy przekazać, jakie wdrożyliśmy działania natychmiastowe, jakie wdrożyliśmy korekcje, jaki mamy plan systemowych działań korygujących. Jeśli to były niezgodności drobne, to nie mamy 15 dni kalendarzowych na przekazanie jednostce certyfikującej tych informacji, tylko mamy aż 60 dni kalendarzowych. No i później następnie w kolejnych punktach w rulesach, w tym rozdziale 5.11 mamy opisane, co powinna jednostka certyfikująca zrobić z tą naszą odpowiedzią, czy ją ma zaakceptować. Mamy również w rulesach bardzo fajne schematy, które pokazują te różne czasookresy, te daty, więc tutaj jeszcze ten proces zarządzania niezgodnościami mamy przedstawiony na rysunku i powinniśmy postępować zgodnie z tymi wytycznymi.
Czyli tak naprawdę ten podręcznik tutaj z wymaganiami, z wytycznymi jest jakby powinien być naszym przyjacielem w tym przypadku.
No, myślę, że jak najbardziej. <laughs> Powinniśmy być z nim zaznajomieni, aby tutaj pilnować tych wszystkich wytycznych.
Rozumiem.
Oczywiście jednostka certyfikująca też nam tutaj w tym zakresie zawsze pomoże, ale dobrze jest też wiedzieć, z czego to się bierze, te terminy.
Rozumiem. Powiedzmy, że już zamknęliśmy nasze niezgodności, jednostka zaakceptowała wszystko. Kiedy dostaniemy ten certyfikat, żebyśmy mogli go wreszcie powiesić na ścianie, pochwalić się naszym klientom, umieścić go na stronie?
Więc oczywiście tutaj recenzenci później, techniczni pracujący w jednostce certyfikującej muszą przejrzeć wszystkie informacje, które zostały dostarczone jednostce. To jest tak zwany przegląd pakietu audytowego, że cały ten wniosek był dobrze złożony, że raport z audytu zawiera wszystkie niezgodności dobrze opisane, wszystkie rekomendacje audytora, więc recenzent w momencie, kiedy dokona przeglądu tutaj tego pakietu audytowego, wtedy wydaje właśnie decyzję o tym, że ten certyfikat może zostać nam wydany. No i ten certyfikat zostaje nam wydany. W rozdziale z kolei piątym, czyli w tym całym tutaj rozdziale piątym mamy opisane informacje, jakie powinny zawrzeć się na tym certyfikacie, czyli w punkcie 5.3.13 mamy opisane, jaka powinna być treść tego Więc tutaj jednostka certyfikująca
Mhm. Czyli to, co wnioskowaliśmy, tak?
musi się upewnić, że ten certyfikat jeszcze jest prawidłowo nam wydany.
Mhm. Okej.
Musi być oczywiście przesłany też do bazy danych IATF, co też jest opisane w tym punkcie 5.13.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Dobrze. I jeszcze jedno pytanie takie na zakończenie. Jak już otrzymamy ten certyfikat, zamknęliśmy swoje niezgodności, otrzymaliśmy certyfikat. Jaki jest ten cykl później? Jak często się spotykamy z tymi audytorami kolejny raz? Bo jesteśmy nowo certyfikowani, mamy już ten certyfikat i co dalej jest?
No właśnie, i tutaj mamy kolejną zmianę w rulesach wydania szóstego, że co 12 miesięcy minus 3 miesiące plus 3 miesiące powinien nastąpić ten audyt podtrzymania certyfikacji.
Minus 3 miesiące plus 3 miesiące od czego?
Od daty audytu certyfikacyjnego, więc tutaj też trzeba pilnować tych czasookresów, żeby tutaj nie przekroczyć tego czasu, tego harmonogramu audytów.
Audytu. Mhm. Ale to my musimy pilnować sobie jako...
Znaczy powiem tak, że jednostka to planuje oczywiście, więc tutaj też gdybyśmy my jako organizacja chcieli teraz ten audyt przekładać w nieskończoność, to może się okazać, że utracimy tą certyfikację, bo nie dotrzymaliśmy tych...
Mhm. Mhm. Okej. Stąd te 3 miesiące, tak?
Dokładnie tak.
Wcześniej lub później od tej daty spotkania tam.
Dokładnie tak. I to jest nowość, znaczy nowość, to jest zmiana w stosunku do edycji piątej, ponieważ w edycji piątej mieliśmy możliwość spotykania się z audytorami co 6 miesięcy, co 9, co 12, a teraz jest tylko i wyłącznie 12, tak.
Mhm. No właśnie, o to chciałam zapytać. I teraz jest 12 miesięcy. Okej. Mhm, mhm, okej. Dobrze. Czyli w naszym interesie jest też to, żeby się przypomnieć jednostce certyfikującej, że już powinien się zbliżać ten audyt.
Myślę, że nie, jednostka raczej tego pilnuje, tak, ale w naszym interesie jest, żeby tutaj teraz, myślę, nie przekładać <laughs> tego w nieskończoność, żeby nie było sytuacji, że na przykład, nie wiem, ten listopad nam nie pasuje, to może grudzień, a grudzień też nam nie pasuje, to może styczeń i za chwilę się okaże, że przekroczyliśmy tutaj ten harmonogram i może dojść do utraty tejże certyfikacji.
Jednostka przypomina nam. Mhm. Tak. Mhm, mhm. No zaraz zrobi się styczeń, tak. 3 miesiące. Ale musimy też pamiętać o tym, o dostępności audytorów, prawda? Że to jest...
Dokładnie tak, dlatego to jest już tutaj obowiązek jednostki certyfikującej, żeby zapewnić te zasoby, tak jak mówi rozdział 4 z kolei rulesów.
Mhm. Mhm. Rozumiem. A powiedz, Aniu, czy jest taka możliwość wsparcia zewnętrznego? Jak pracuję w zakładzie produkcyjnym, starać się będę o certyfikację na zgodność ze standardem. Czy nasi eksperci mogą pomóc w tym procesie całym żmudnym przygotowania do audytu?
Oczywiście, że tak. Nasza firma również świadczy usługi konsultingu, więc ja bardzo często właśnie z organizacją razem wdrażaliśmy te wymagania.
Mhm.
Mam sporo organizacji, którym udało się uzyskać finalnie tą certyfikację. Organizacja dostawała ode mnie informacje, co jest wymagane i tutaj organizacja ten certyfikat finalnie uzyskała, więc jak najbardziej te konsultacje można przeprowadzić.
Mhm.
Można też zacząć od audytu zerowego, czyli ja przyjeżdżam do organizacji i taki audyt zerowy w organizacji przeprowadzam pod kątem wytycznych standardu IATF i ja pokazuję organizacji kierunek, czyli czego brakuje, co trzeba zrobić, tak?
Mhm. Tak. Co trzeba zrobić jeszcze, tak?
I później jeśli organizacja podejmie decyzję, że chcemy razem nad tym pracować, no to właśnie gdzieś tam te konsultacje się odbywają.
Mhm. To jak najbardziej. Mhm.
Więc jak najbardziej można w ten sposób podejść. Tutaj jednak należy pamiętać, bo też się <laughs> zdarzało, że W organizacji, której gdzieś tam się pomagało, później była prośba, żebym uczestniczyła <laughs> również w tym audycie certyfikacyjnym, no to nie ma takiej możliwości, więc rulesy tego zabraniają, aby konsultanci byli dostępni również w tym audycie, więc tutaj też, żeby organizacja była tego świadoma.
Mhm. W trakcie audytu. Mhm. Zewnętrznie brali udział w audytach. Mhm.
Rulesy absolutnie tego zabraniają. Co więcej, wytyczne do certyfikacji mówią, że jeśli wyjdzie to, że konsultanci są dostępni na terenie zakładu, to audyt może zostać przerwany.
Unieważniony, przerwany i co wtedy?
Przerwany, tak. No to wtedy ten audyt się nie odbywa, <laughs> tak?
Tak. No tak, to nikt by nie chciał takiej sytuacji.
No właśnie, dlatego tutaj też przypominam, że no niestety, ale organizacja jest odpowiedzialna za ten system zarządzania jakością, więc dlatego tutaj organizacja musi ten system w cudzysłowie <laughs> reprezentować w trakcie tych audytów.
Mhm. No tak, musi sama sobie radzić z tym, tak. Mm. I udźwignąć cały ten ciężar, dobrze.
Dokładnie.
A jeszcze powiedz, Aniu, tak na zakończenie chciałam zapytać, czy możemy sobie gdzieś obserwować to, przygotowując się do audytu jako nowy zakład na zgodność ze standardem, jakie niezgodności główne, na co audytorzy są sfokusowani w danym momencie, czy gdzieś to jest do zaobserwowania?
Tak, na stronie organizacji IATF mamy też sporo cennych informacji, które warto sobie od czasu do czasu przeglądnąć. Jeśli pojawią się jakieś nowe wymagania, to na stronie IATF-u będzie informacja o tym, że są nowe CSR-y klienta zrzeszonego w IATF, czy też, że są nowe rulesy.
Mhm.
I tam jest również taka zakładka Statistics i w tej zakładce właśnie mamy tą odpowiedź, jakie są najczęstsze niezgodności, dokładnie top 10 niezgodności, które się najczęściej pojawiają w certyfikowanych organizacjach na całym świecie.
Mhm, mhm. Top niezgodności, tak? Mhm.
No i tam niezmiennie na pozycji pierwszej i drugiej, według moich obserwacji, to od 6 lat już co najmniej jest zawsze problem solving i działania korygujące.
Mhm. No tak.
Więc domyślam się również, że audytorzy jednostek certyfikujących też na to zwrócą uwagę podczas audytu w naszej organizacji, jak my sobie radzimy z tym, z czym sobie być może inne organizacje nie do końca poradziły.
Mhm. Z tymi procesami. Radzą. Mhm. Dobrze, Aniu, super, dziękuję Ci bardzo. To była bardzo interesująca rozmowa i pouczająca. Mam nadzieję, że Państwo również wyciągniecie wiele cennych informacji dla siebie. Czy coś jeszcze, Aniu, na koniec chciałabyś dodać dla tych nowych adeptów tej jakże trudnej sztuki automotive?
No zapraszam. <laughs> Tak, zapraszam również do obserwowania naszego profilu, profilu naszej firmy SQDA Alliance, czy też profilu bezpośrednio naszego działu, czyli QS Pact, bądź też znalezienie mnie na LinkedInie i ja wtedy <laughs> poprowadzę tutaj do tych odpowiednich stron, ponieważ za każdym razem, jak coś się zmienia w naszej branży, ja również o tym informuję na stronie naszej organizacji.
Mhm.
Za każdym razem, jak są jakieś ciekawostki, które się w branży pojawiają, albo coś, co się ma dopiero pojawić, czyli te nowości oczekiwane, to również o tym informujemy na bieżąco. Więc tutaj też w ten sposób można te informacje pozyskiwać. Więc zachęcam do obserwowania naszego profilu, zachęcam do obserwowania i do odwiedzania strony organizacji IATF, czy też organizacji VDA, QMC, czy też organizacji IAC, bo tam również są te informacje o tym, co jest nowego i co nowego będzie.
Co nowego. Dobrze, no super. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, za to, że przyjęłaś zaproszenie do nas.
Dziękuję.
Państwa zachęcam jeszcze raz do obserwowania naszego profilu na LinkedIn, QS Pact. Jeżeli będą jakieś pytania z Państwa strony, to zachęcam do kontaktu autodrama@sqda.pl. Dziękuję Państwu bardzo. Anna Kubieniec i Sylwia Król. Dziękujemy.
Dziękuję.
Autodrama.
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 Tu autodrama.
Słuchasz audycji Autodrama Podcast.
Słuchasz audycji.